Witam w swoim cylindrze politycznym. Obiecałem kiedyś Państwu, że skomentuję jakieś historie, które dzieją się na świecie. Otóż dzieje się i to dużo. Będę dzisiaj mówił o wybuchu, który miał miejsce wczoraj w Bejrucie, w stolicy Libanu. To jest miasto portowe. Dlaczego do tego doszło? Otóż w momencie, kiedy ten wybuch nastąpił, to momentalnie posypały się teorie spiskowe. A sprawa jest niezwykle prozaiczna. Niezwykle prozaiczna. Można by powiedzieć, że przez głupotę ludzką praktycznie spory kawał miasta Bejrut przestał istnieć. Jak tu sobie nie zapalić? Proszę Państwa, co się takiego wydarzyło? Otóż trochę miesięcy temu, być może kilkanaście miesięcy temu, płynął sobie statek z saletrą potasową. Gdzieś nielegalny przewóz, konfiskata i to wszystko, co było na tym statku, znalazło się w porcie. Przyjmijmy taką wersję, bo o saletrę potasową tutaj chodzi. A saletra, proszę Państwa, potasowa, a cóż to takiego jest? A ja pamiętam ze swoich młodzieńczych lat, kiedy bawiłem się saletrą potasową. Teraz ich w sklepach tak nie kupicie tej saletry, ale wtedy za moich czasów, w latach 70., 80. tą saletrę można było kupić w sklepach. Cóż takiego robiło się z tą saletrą? Proszę Państwa, używało się jej do nawożenia pól, ogródków i tak dalej, ale i do peklowania mięsa. Dzisiaj się to robi solą peklową, która zawiera azotany, natomiast wtedy było zdrowiej, bo robiło się to saletrą. A saletra jest materiałem <laughs> wybuchowym. Dokładnie tak jak mówię. Proszę Państwa, saletra amonowa jest materiałem niestabilnym, wybuchowym. W połączeniu, jeśli dosypiemy troszeczkę cukru i to zapalimy, no to proszę Państwa, co się dzieje? Nie będę dalej opowiadał. Tak, dziękuję za cylinder. Cylinder jest fajny, a to jest cylinder polityczny. Dlatego, że ten cylinder będę zakładał wtedy, kiedy będę mówił o polityce.
Więc powracając do saletry. Nie wiem dokładnie, jaka ilość była w tym magazynie portowym w Bejrucie, ale przypuszczalnie minimum było 2,5 tysiąca ton. Bombę atomową przelicza się na kilotony, czyli 1000 ton trotylu to są moce tych bomb. Natomiast tutaj nie było żadnego trotylu. Była saletra amonowa w magazynie, ale ile tego było? Dużo, proszę Państwa, bardzo dużo. I teraz co dalej? Trzymali tą saletrę, wiadomo jaka tam jest temperatura, wilgoć i tak dalej. Te czynniki atmosferyczne na tą saletrę w nieprawdopodobny sposób działają. Ale bardzo mnie interesuje to, jakim idiotą trzeba być, żeby pozwolić na trzymanie saletry amonowej w takiej ilości praktycznie w centrum miasta, bo to jest miasto portowe, czyli w porcie trzymano takie ogromne ilości saletry potasowej. <laughs> Proszę Państwa, to trzeba mieć po <laughs> prostu, no nie wiem, <laughs> nie chcę się tutaj wyrażać. Burmistrz Bejrutu, jak tam pojechał, zobaczył, co się stało, to się załamał. Ludzie przyrównują to do wybuchu w Hiroshimie i Nagasaki. A dziwicie się? Proszę Państwa, proszę mnie posłuchać. Liban 90% zboża sprowadza z całego świata, no bo oni tam, u nich to zboże po prostu nie rośnie. Ale sprowadza to z całego świata, ale ten magazyn saletry potasowej był obok silosów zbożowych. I jak to wypieprzyło wszystko, to stracili 85% rezerw zboża dla swojego kraju. Po prostu walnęło w te silosy, które były bardzo, bardzo blisko tego magazynu. Proszę Państwa, to jest błąd człowieka. To jest po prostu jakieś niedoświadczenie, jakieś kretyńskie po prostu pomysły, żeby w centrum, niemalże w centrum miasta, tak jakby w Warszawie ktoś zgromadził kilka tysięcy ton saletry potasowej. Przecież gdyby to się w Warszawie znalazło, to by się po pierwsze chyba nie znalazło, służby by to zaraz namierzyły, bo to jest materiał, który podlega specjalnym przepisom. W tej chwili są przepisy, które sankcjonują, w jaki sposób, gdzie, kto, ile może sprzedać, komu może sprzedać i tak dalej. A <laughs> oni sobie gromadzą nieomalże w centrum miasta tysiące ton, nie wiem dokładnie ile tych tysięcy ton było saletry potasowej. Proszę Państwa, to jest jakieś, <laughs> sorry, ale to jest tragedia. No ale z głupoty, proszę Państwa. 300 tysięcy ludzi jest bez dachu nad głową. Nie wiadomo ilu zginęło. Oni tam podają różne cyfry, ale jak poszła fala uderzeniowa, a oglądałem 3 filmy, To proszę Państwa, Cypr jest, nie wiem, od Bejrutu, nie wiem, 400, może trochę więcej kilometrów na bank. Odczuli falę uderzeniową. To była potężna fala uderzeniowa, ponaddźwiękowa, proszę Państwa, jak wywaliło, to te wszystkie wieżowce po prostu, no tam nie mają okien, wszystko połamane, tylko w farfocle wiszą. No po prostu jakaś masakra. Ktoś mi pisze, że około 2 do 3 tysięcy ton. Ja myślę, że było więcej, bo oni to skonfiskowali ze statku, z tego, co gdzieś tam przeczytałem, ale to nie jest ważne. Ja myślę, że około 20-25 tysięcy ton. Tak mi się wydaje. Ale nawet gdyby było 2-3 tysiące ton, jak tutaj ktoś mówi, to niech będzie. To jest tak ogromna ilość saletry, materiału wybuchowego, że to trzeba mieć naprawdę po prostu pod sufitem albo pod takim cylindrem, nie wszystkich w domu, jak to się mówi, żeby gromadzić w centrum miasta taki materiał wybuchowy. No wiadomo, że można było to rozwieźć po polach, ale nie wiem, jak tam w Libanie pola są w ogóle. Oni może nie wiedzieli, co z tą saletrą w ogóle zrobić. I proszę Państwa, cóż się stało? Wywaliło. Ktoś tam spawał coś na dachu, jakiś spaw poleciał czy coś, bo ludzie kradli tą saletrę czy co. No proszę Państwa, proszę się przyjrzeć na Liban, jaka tam jest polityka, jak to wszystko po prostu tam funkcjonuje. No jakby to jest materiał chodliwy ta saletra. Do różnych rzeczy ją można stosować, prawda? Ja niedawno peklowałem mięso w saletrze potasowej, która normalnie jest dostępna w Polsce, można ją sobie kupić w hurtowniach spożywczych, to sprzedają. Do celów spożywczych. No wiadomo, że tam niewiele się tej saletry do peklowania mięsa daje, prawda? Czyli takie małe ilości można sobie kupić. No ale będąc chłopakiem, który miał kilka, tam 8, 9, 10, 11, 12 lat, to myśmy z tej saletry, proszę Państwa, no to robili do puszek się ją dawało, mieszało z cukrem, podpalało się, <laughs> proszę Państwa, mała puszka, jak to wywaliło, to po prostu no, była u nas radość, ale oni w Bejrucie teraz radości nie mają. Po prostu, ja nie wiem, chyba pół miasta albo 1/3 miasta poszła. No słuchajcie, no to jest myślenie, proszę Państwa, to jest myślenie ludzi, którzy świadomie wprowadzają do magazynów materiał wybuchowy o takiej mocy. Z tego, co się patrzyłem, to być może było to równoważne z wybuchem około 2 kiloton. Tak mi się wydaje. Jakby to przyrównać do bomby tej takiej Z atomu. Ale to nie była żadna brudna bomba, nic. Po prostu saletra im wywaliło. Miasto portowe w porcie trzymali saletrę. No naprawdę to trzeba mieć nierówno pod sufitem po prostu. I teraz prezydent Stanów Zjednoczonych, no jakby w to nie wierzy, nie? No mówi, Boże, no co to jest? No taki wybuch w stolicy Libanu, przecież to jest niemożliwe. I może to terroryści zrobili. <laughs> Ależ proszę Państwa, no mogli też i zrobić, bo jeżeli ktoś w magazynie trzyma takiej ilości saletry, no to <laughs> dużo trzeba, czy to zapali, zrobi się mieszanina niestabilna i to wywali po prostu. Oni nie są w stanie tego po prostu kontrolować. Te państwa, oni to tak czasami na słowo honoru w ogóle funkcjonują. Mają tam niby służbę albo bardziej się polityką zajmują niż tym, co mają w magazynach, prawda? My w magazynach mamy też różne rzeczy. My sobie w domach różne rzeczy gromadzimy, później się ciężko tego pozbyć, ale głównie to są śmieci, szmelc, bo ludzie kupują zupełnie niepotrzebne rzeczy i gromadzą w domach, a ta saletra pochodziła z konfiskaty prawdopodobnie jakiejś, bo im ta saletra w ogóle nie była potrzebna i nie wiedzieli, co z nią zrobić. Wywaliło. Proszę Państwa, zobaczcie sobie, jak wygląda Bejrut. Jaka jest tragedia w tej chwili i po prostu i co się stało. I ile ludzi w szpitalach, rannych tysiące, ile tam, oni się nie doliczą tych zmarłych ludzi prawdopodobnie nigdy, ale to jest wielka tragedia. No ale tragedia, proszę Państwa, tragedia z głupoty po prostu. No po prostu z głupoty. Już jak to wywaliło, to już wszyscy mówili, że brudna bomba atomowa, jakieś pierdoły. Ludzie się zajmują rzeczami i od razu tak jakby oni chcieli, żeby to tak było. No to są, zdarzają się na świecie różne rzeczy czasem, które wyglądają jakby gdyby, ale okazuje się, że tak nie jest. Okazuje się, że przez głupotę ludzką doszło, proszę Państwa, do tego wybuchu. No i cóż, to był cylinder polityczny. Dobrze, że udało mi się jeszcze cygaro rozpalić. Pozdrawiam was wszystkich. Dziękuję, że mnie tam słuchacie i dajecie łapki w górę. Te łapki w górę są ważne, aczkolwiek się nigdy o to nie proszę, bo wstyd mi jest. Ja w ogóle jak oglądam niektóre firmy na YouTubie, jak ci youtuberzy proszą się, pamiętajcie, łapki w górę, subskrybujcie i ten, to jest takie żebractwo, przepraszam za to, że tak mówię, ale wielu, którzy prowadzą wartościowe kanały, wartościowych ludzi, żebra po prostu o to, no i nie wiem, może ja mam, po prostu jestem zbyt wrażliwy, może coś ze mną jest nie tak, no ale <laughs> jeżeli robi się program dla kogoś, no to no sorry, no po prostu no nie chcę tych ludzi krytykować, bo są naprawdę fantastyczni, mamy youtuberów tutaj w Polsce, świetne rzeczy robią, ale proszę się o te łapki za każdym razem, czas, to wszystko. Ja się wstydzę wtedy, jak to słucham, jest mi tak jakoś, nie wiem, może zbyt wrażliwy jestem, ale jestem fajny facet, naprawdę. Także życzę Państwu przyjemnego wieczoru. Pamiętajcie, nie gromadźcie w domu rzeczy, nie magazynujcie, które są wybuchowe. Czasem może dojść do pożaru, proszę Państwa, dlatego że chemia ma to do siebie, że ona zmienia. Ale na końcu powiem Wam ciekawostkę, która przyda Wam się w życiu, jeżeli zapamiętacie to. Dla tych, którzy wytrwali do końca tego programu, powiem Wam, zapamiętajcie to do końca życia i używajcie to w życiu, w rozmowach z kobietami, kobiety z mężczyznami i tak dalej, na temat różnych spraw można wklecić tą regułkę. Czy wiecie Państwo, co to jest katalizator? To jest jakby określenie chemiczne. A więc katalizator to jest substancja, która nie bierze udziału w reakcji, ale na nią wpływa. I tym sympatycznym akcentem żegnam się z Państwem, kłaniam się, trzymajcie się. Dobranoc.